To już trzecia część ze serii Zagrajmy w League of Legends. Oczywiście, kurde, mi się coś musiało zwalić. Czekajcie, kurde, no, bo tutaj macie pasek i pewnie tego nie będziecie widzieć. Ja wiem, jak to jest. Tamta część była taka troszeczkę do dupy, bo nie klikłem ten przycisk, który miałem. Więc to jest już trzecia część. Zagrajmy w League of Legends Jax. No i to już kończymy, no. 15 minut to trwa. Sorry, bo to mi się wyłączyło i będę musiał te pliki właśnie włączyć, wszystko połączyć z tym. I gówno, kurde! Dobrze. Patrzmy na to, co tutaj się będzie działo. Oczywiście już to tutaj dodamy.
Ja nie mam quadra penta.
Idź ode mnie, durno łałpo! Jak ja nie lubię małp.
Ty nawet nie umiesz trzy trupy. Jak on tutaj bije penta.
No i Z już wszystkich zabije. Dwa trupy. Trzy trupy. Quadra kill? Już? Jak szybko. Teraz tylko Wukonga zabij.
Wukong!
Dajesz ulti. Dajesz go.
Nie ma.
Dajesz go. Dajesz Wukonga.
Już nie ma.
O, już nie będzie miał pęty.
Nope.
O, to. Stedałeś? Stedałeś. Dałeś, eś, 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 stedałeś. Stedałeś, łeś, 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 stedałeś. Stedałeś, łeś, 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 stedałeś. Atakuj ich, no. No to ja już idę do ciebie tam ci pomóc. Idę, pewnie nie będziecie widzieć tego, więc będzie gówno. Nie w ta strona! Cztery typa, what the fuck? To jest mój czas, to jest mój moment. To jest mój moment. To jest mój moment, to jest mój moment. Quadra kill, give me my penta, give me my penta. Chodź tu.
Pentakill.
Proszę, penta w pierwszym odcinku. Nie. To musi się stawić na YouTube. Oczywiście już kończymy. Więc narka. Tylko dokończę ten the end. Wiem, troszeczkę sfailowałem, ale jest takie prawo. Nie! Nie skończymy! Nie! Dobrze, chciałem zakończyć ten filmik. Nie! Ale Z wkroczy i wszystkich zabije oczywiście. Jej, super! Trzy trupy! Nie, penta będzie, penta będzie! Penta!
No a ja tylko nie mam.
Hihihi, ty nie dostałeś. Kończcie to już. Więc lajkujcie, subskrybujcie i oceniajcie!
Tak mam od was więcej.
Narka!